Witam serdecznie ponownie. Nasuwa mi się kilka refleksji dotyczących politycznych uwarunkowań. O kozich porozmawiamy, przepraszam, o tej trzepie. No, o kozich uwarunkowaniach porozmawiamy jeszcze. O co chodzi z politycznymi uwarunkowaniami? Teraz jest taka pewna dwubiegunowość w polityce. PiS, PO. No dobra, no a co z trójbiegunowością? No bo jestem jeszcze ja. <laughs> Mam dużo do powiedzenia w kwestii polityki. Znaczy tak. Inflacja jest, bo drukują pieniądze. COVID jest, no bo się wymknął albo jakiś nietoperz, no. <laughs> Ja nie wiem, czy to nietoperz nas zaraził, czy sprytny mikrobiolog z Wuhan. Do czego dążę? Dążę do tego, że kryzysy się zdarzały, zdarzają, zdarzać się będą. I teraz jesteśmy w kryzys jest permanentny. Tak naprawdę. Tylko jest mniejszy lub większy. Teraz robi się większy, będzie inflacja, drukują pieniądze, NBP drukuje pieniądze. Teraz nas tutaj zeszli z tych podatków na żywność i na benzynę. Tak. Zeszli teraz. Za 3 miesiące będziemy musieli oddać i sięgnąć głębiej do kieszeni. Bo inflacja to wszystko napędzi. Oni dodrukują po prostu pieniądza, bo im braknie. Będzie inflacja i chlebek będzie kosztował 10 zł bochenek chleba w piekarni. A co? A zarobki będą te same. I nic nie będzie. Będzie jedna wielka zawierucha. Ludzie wejdą na ulicę, obalą rząd. No bo nie będą mieli co jeść. Będzie im zimno. I co? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Trzeba po prostu... Nie wiem, co trzeba zrobić. Mówiąc szczerze, ja nie mam pojęcia. No ja to <laughs> hoduję kozy. No, <laughs> koza mi jeść da. Jakąś tam rentę mam. Jakoś tam z głodu chyba nie umrę, no ale tam pani Joasia ma 1000 złotych renty, mieszka w wynajętym kamienicy w Łodzi i co ona ma zrobić? Jeszcze jest chora. Nikt jej przecież nie pomoże. Umrze tam. No pan Jarek nie umrze, no, bo pójdzie kozę wydoi, nie? <laughs> A pani Jasia umrze z głodu. No to co, nie wyjdzie na ulicę? No przecież wyjdzie, bo jest głodna. A teraz pójdziemy do kóz za jakieś 15 minut.